Moi drodzy, jednym z żelaznych tematów okresu Wielkiego Postu jest temat krzyża. Dzięki temu możemy też wejść w tajemnicę predykatu świętej Teresy Benedykty od Krzyża, czyli błogosławionej przez krzyż, błogosławionej w krzyżu, i podążyć kolejnym zasadniczym kluczem, który uformował jej życie. Dla zobrazowania tajemnicy krzyża i jego symboliki chciałbym pokazać tutaj gwóźdź, którym mógł być przybity Jezus. Tajemnica krzyża dla świętej Edyty to ostateczny sens całego wysiłku i dorobku myśli, filozofowania, jej teologii, całego dochodzenia do prawdy i wreszcie istota własnego istnienia. W krzyżu odkrywa tajemnicę, można by rzec, wszystkiego, podstawę rozumienia samej siebie. To bardzo, można by powiedzieć, głębokie, tragiczne, jednocześnie bardzo prawdziwe rozumienie życia człowieka. Krzyż dla Edyty jest wewnętrznym prawem historii i również prawem osoby, osobowego rozwoju, szczególnie dojrzałej miłości. I duchowość krzyża jest drogą do rozumienia i natury świata, i natury człowieka, i również natury miłości Boga. Bowiem wielu staje zatrwożonymi przed tajemnicą krzyża i nie mogą uwierzyć, że Bóg jako Ojciec mógł zaproponować synowi taką tragiczną, poniżającą drogę.
Rzeczywiście pierwszym takim skojarzeniem z tajemnicą krzyża jest bezmiar cierpienia. I otwarcie się na tajemnicę cierpienia ludzkiego, które stanowi swoisty świat o swojej specyfice. On jest, można powiedzieć, rozproszony w społeczeństwie, poukrywany po domach, w zaułkach, po salach szpitalnych. Każdy człowiek nosi w sobie też jakieś własne cierpienie, idzie taką cząstkę tego całościowego świata cierpienia i jak to nazwał kiedyś właśnie Jan Paweł drugi, pisząc dokument o tajemnicy cierpienia, że cierpienie ma własną spoistość i ten świat również ma taką, można by powiedzieć, taki stan rozproszenia po świecie i jednocześnie szczególne wezwanie do wspólnoty i do solidarności. Aby móc poznać prawdziwą odpowiedź na pytanie, dlaczego cierpienie, musimy skierować nasz wzrok na tajemnicę miłości Boga. Miłość y, też y, najpełniejszym źródłem sensu istnienia y, staje się y, jego wyrażeniem i wytłumaczeniem, ponieważ y, tylko wtedy, kiedy możemy pojąć wzniosłość miłości Boga, szczególnej tej, która domaga się miłości absolutnej, pełnej, bezwarunkowej, do której człowiek z natury nie jest zdolny. Potrzebuje ogromnego wsparcia łaski, szczególnie tego oczyszczenia duchowego w nocach ciemnych i dostępuje właśnie takiego otwarcia, otwarcia, które no, powoduje, iż on zaczyna inaczej patrzeć na tajemnicę, tajemnicę cierpienia. Sama Teresa Benedykta w książce Wiedza życia pisze, że teologia krzyża to żywotna forma i moc, która kształtuje w najgłębszym wnętrzu duszy, a więc nie tylko na peryferiach takiego pospolitego, szablonowego myślenia, ale w najgłębszym wnętrzu duszy, po pierwsze sposób pojmowania życia, po drugie pewien obraz Boga oraz świata, który wyraża się w pojęciach. A zatem teologia krzyża to podstawy teologii, antropologii i kosmologii, wizji świata. Bardzo ciekawe ujęcie, bardzo szerokie, bardzo, można by powiedzieć, fundamentalne w znaczeniu odnalezienia wspólnego mianownika. Teologia krzyża. I kiedy ona w swojej konsekracji prosi Pana, aby przyjął jej życie i jej śmierć, pragnie je przede wszystkim ofiarować na Jego chwałę i na Jego um, uwielbienie, ponieważ widzi ją w mocy udzielonej Kościołowi, w wejściu do niego Izraela, by nadeszło Królestwo Boże. I krzyż Edyty Stein to przede wszystkim idea uwielbienia Boga na sposób Chrystusa. I śmierć Jezusa jest z jednej strony znakiem sprzeciwu i znakiem pojednania. Znakiem sprzeciwu, ponieważ Mesjasz został odrzucony, został ukrzyżowany. Odrzu- odrzucony w ten sposób, że jego obecność została wymazana z historii. Można by powiedzieć, krzyżując, rozprawili się z Jezusem, ponieważ imienia ukrzyżowanego nie można było nawet powtarzać w miejscach publicznych. Natomiast idea pojednania, a więc ta idea, żeby pojednać wszystko ze sobą, domaga się tutaj znaczącej ofiary.
Ofiary własnego życia. Ofiary miłości. I w tym pragnie uczestniczyć nasza święta. Daje życie jak Chrystus, by być posłuszną aż do śmierci. I naśladuje tego, który został udoskonalony przez to, co wycierpiał, jak mówi autor listu do Hebrajczyków. Tajemnica krzyża, który jest surowy w swoim znaczeniu, ponieważ jest znakiem hańby, ale też znakiem miłości. Dlatego jest świętym śladem, który chrześcijanie umieszczają we wszystkich ważnych miejscach swego życia. Tam, gdzie się rodzą, tam, gdzie wzrastają, tam, gdzie umierają, gdzie szuka się prawdy o sobie i o Bogu. Można powiedzieć u początku dzieł i u jego końca i, i w potrzeby uwielbienia Boga, spotkania z Nim. Krzyż wpisany jest głęboko w naszą codzienność. To, co kulturowo, z czym krzyż się kojarzy, to przede wszystkim jako, jako właśnie narzędzie śmierci, haniebnego konania, kogoś, kogo wykluczano i wykreślano z życia publicznego, kogo imienia nie można było wspominać. Ta groza Kalwarii jest bardzo przejmująca w tym znaczeniu. Widzimy też krzyż, który powraca w innej formie, wszędzie tam, gdzie Boga się wykreśla, gdzie krzyż się usuwa, nie wspomina się więcej imienia Chrystusa, ale jednocześnie Kościół przestrzega przez dramatyczną konsekwencją tego, tego czynu, że tam, gdzie usuwa się Boga, tam właśnie szaleństwo przestaje być ograniczone, krzywda ludzka też, ponieważ gdzie nie ma Boga, tam już nie ma żadnych reguł, nie ma żadnych zasad i nie można liczyć na, na litość nawet różnych okrutnych środowisk, które tworzą współczesną scenę historii. Tajemnica krzyża to również cierpienie otwarte. Nie jest ono zasklepione, zamknięte w udręce, w oskarżaniu, w takim, no, można by powiedzieć, takim Szukaniu winnego, czy, czy właśnie pytanie takie bardzo pojawia się podczas cierpienia, dlaczego ja, czym zawiniłem, ale milczenie, które jest otwarte na Boga, na Boże drogi, na Jego miłość, z tym cierpieniem się wiąże, z cierpieniem Chrystusa, doznaje ono uświęcenia. Bez miłości i życia cierpiącego nie ma zmartwychwstania. Bez krzyża nie ma zmartwychwstania. Dlatego święci, którzy chcą doświadczyć zmartwychwstania, tego przebudzenia życia, głębi, siły, tej mocy łaski, jednocześnie decydują się na Kalwarię, decydują się na cierpienie, bo kiedy cierpienie zostaje samo, ono ogłusza człowieka, przyzywa pomsty, rewanżu jakiegoś. I, i często człowiek, który cierpi bez Chrystusa, bez odniesienia do, do Boga i do zbawczej misji, y, chce również innym zaprawić życie cierpieniem, którego on doznał, albo, albo w formie właśnie takiej nawet zemsty. Moi drodzy, tajemnica krzyża to nade wszystko tajemnica historii miłości Boga do człowieka. I to Boga, który jednoczy się z nim w człowieczeństwie, a także chce wydobyć go z nieszczęścia, w którym żyje. Człowiek często nie uświadamia sobie podstawowego nieszczęścia, jakim jest grzech, jakim jest nieobecność dla Boga. W starej teologii mówiło się o tak zwanych czynach zasługujących na wieczność, a więc czynach dokonanych w łasce, które mają przeniesienie na życie wieczne. One są gromadzone w tym wiecznym, wiecznym, wieczystym skarbcu. Dzieje się tak, że człowiek, który żyje bez łaski, przypomina drzewo, które może być kwitnące, ale jednocześnie które nie przyniesie nigdy owocu. I być może zachwyt kwiatami jest tutaj no, taką estetyzacją życia i potrzebą właśnie tego bogactwa, kwiecia, bukietów i tak dalej, ale jednocześnie y, uświadamiamy sobie, że y, życie jest wartościowe dzięki owocom, które y, y, przynosi. I Chrystus zresztą przekazuje nam taką wskazówkę, by oceniać człowieka, różne dzieła po owocach. Nie po kwiatach, nie po rozroście, nie, nie po listowiu, ale właśnie owoce, jakie przynosi, są wtedy, wydaje się, czymś takim bardzo, bardzo istotnym. Kiedy uświadamiamy sobie tajemnicę Chrystusa i Jego miłości, który przekracza miarę wytrzymałości każdego człowieka, który konając przybity do krzyża w takich niewypowiedzianych cierpieniach, jednocześnie nie rezygnuje, nie przerywa, by miłość mogła się wypowiedzieć do końca. I mamy właśnie tę wielką tajemnicę słabości Boga, jednocześnie objawienie Jego chwały. Teologia protestancka, no, wśród której też często przechadzała się święta Teresa Benedykta, bardzo lubi takie podejście, które pochodzi od Lutra i nazywa się właśnie Gloria Crucis. A więc chwała krzyża, miejsce, krzyż jako miejsce chwały. Oczywiście z ludzkiego punktu widzenia jest to niemożliwe spojrzenie, potrzeba nam wiary, które może pokazać, tak jak to papież ładnie mówi właśnie w tym dokumencie o cierpieniu, że cierpieć to znaczy stawać się jakby szczególnie podatnym, szczególnie otwartym na działanie zbawczych mocy Boga ofiarowanych ludzkości. Nie w Chrystusie, w krzyżu. I ym, cierpienie Chrystusa ma ten charakter, że otwiera jeszcze bardziej na Boga. I otwiera na człowieka również w tym znaczeniu, że widzi się człowie- Boga, który cierpi w człowieku. Że to sam Zbawiciel jest obecny i cierpi w milionach istnień ludzkich żyjących w nędzy, w poniżeniu, brutalnie wyzyskiwanych, zabijanych bezwzględnie. Mówi się dzisiaj o trzystu czterdziestu milionach prześladowanych chrześcijan. Niedawno, z dwa lata temu, mówiło się o dwustu milionach. Zobaczmy, jak te liczby geometrycznie wręcz narastają. To jest ciąg geometryczny, przyrost niebywały przyrost nienawiści chrześcijan i tylko z tego powodu oni są bezbronni. Oni stanowią w muzułmańskich krajach często najbardziej ubogą strefę społeczną, ponieważ no, system podatkowy jest taki, tam za chrześcijaństwo się po prostu płaci. I jest to, w którymś, nawet jak ktoś był bogaty w pierwszym pokoleniu, właśnie ubożeje bardzo szybko i to jest taka degradacja społeczna i człowiek, będąc chrześcijaninem wiernym, staje się człowiekiem drugiej, trzeciej kategorii. Tajemnica krzyża to przede wszystkim ta świadomość, że Ojciec uczynił Syna grzechem, naszym grzechem. To możemy wyczytać w drugim liście do Koryntian pięć dwadzieścia jeden. Obarczył go grzesznością stworzenia, całą historią grzechu. Nie, nie, niebywałe obciążenie. I Chrystus to dźwiga na tych wyciągniętych ramionach i jednocześnie burzy ten mur, który oddziela człowieka od Boga. I to jest, to jest rzeczywiście niebywałe, że człowiek może w takiej tajemnicy wielkiej łaski zobaczyć, co Bóg czyni z grzechem i uczyć się też wielkiej kultury grzechu. Kultury w tym znaczeniu, że grzech staje się dla mnie również osobiście ciężarem, czymś, okolicznością bolesną. Grzech świata powinien mnie boleć, a nie tylko interesować struktura, gdzie co się dzieje, co tam jeszcze wymyślili, jakieś tam newsy tutaj ze środowiska jakiegoś bezbożnego, żeby się poekscytować czyimś grzechem, czyimś wyczynem, czyjąś potrzebą wulgaryzacji, czy ośmieszenia sakrum, czy, czy no już nie mówiąc o takich bardzo otwartych, skandalicznych no, sytuacjach, gdzie obelżywie traktuje się święte miejsca, dąży się do desakralizacji, gdzie no, też chce się te miejsca uczynić sprofanowanymi. Drugą wielką łaską, którą człowiek otrzymuje po pierwsza to świadomość grzechu, czyli to, co od Boga oddziela. Druga to jest ten przypływ świadomości, że człowiek jest usynowiony przez krzyż. I być może właśnie tutaj Edyta Stein najbardziej czuła, czuła się córką Boga, córką Syjonu, przez to usynowienie. No nie mamy żeńskiej formy, ucórzenie, no trzeba by je stworzyć. To jest sytuacja, kiedy dar Bożego życia staje się dominujący. Kiedy człowiek zostaje wciągnięty wewnątrz życia trynitarnego. I wiąże się z tym dar nowego stworzenia, nowej wolności, wolności w Duchu Świętym i ta wolność jest wolnością y, upodobania Bożego. Człowiek zaczyna lubić to, co lubi Bóg. To jest niezwykłe. Mamy boskie preferencje. I człowiek może w Chrystusie i w Duchu Świętym być Bogu podobny, może być przebóstwiony, a zatem podlega przemianie dzięki łasce. Łaska, ym, ym, można by powiedzieć, pracuje dzień i noc, czy człowiek o tym wie, czy nie wie, ona rośnie, wzrasta w człowieku, jeżeli człowiek szanuje sobie i traktuje poważnie życie duchowe. I to właśnie dzięki tajemnicy krzyża. I y, dzieje się to przez wzmacnianie siły, jak mówi święty Paweł, wewnętrznego człowieka. To, co wewnętrzne, staje się ważniejsze, następnie dominujące, ugruntowane i bardziej wkorzenione. Także Chrys- człowiek czuje się wkorzeniony w Chrystusa. I tajemnica krzyża ma swój wymiar nie tylko względem ludzkości, ale też i względem kosmosu. Cztery belki są niczym szerokość, długość, wysokość i głębokość. To cztery wymiary kosmiczne i duchowe, wprowadzające w oczekiwanie objawienia się synów Bożych. Jak czytamy właśnie u świętego Pawła, stworzenie w bólach rodzenia jęczy, czekając na objawienie się synów Bożych. I ten klucz i osobowy względem człowieka, względem Boga, i ten klucz rzeczowy względem natury, życia, ten zion, który, greckie słowo oznaczające życie, które się pojawia w wymiarze właśnie biosu i takiego też no, życia intelektualnego jak logos. One, on, ono, życie się przejawia na różnych, różnych poziomach i powoduje, że człowiek ma łatwość, ma potrzebę właśnie funkcjonowania z łaską na tych różnych, przenikania łaską tych różnych sfer. Sfer swojego myślenia. Myślenie zaprawioną, zaprawione łaską to takie myślenie dobrze przyprawione, z dobrą przyprawą, z, ze smakiem. I rzeczywiście krzyż, jeżeli jest mądrze przeżywany, dodaje smaku życiu. Mimo że wnosi śmierć, to jednak to przełożenie na zmartwychwstanie i to połączenie właśnie w tajemnicy paschalnej, które mamy, tajemnicy krzyża i tajemnicy właśnie zmartwychwstania, to uświadamia nam, że wiążąc się z Chrystusowym cierpieniem, z Jego śmiercią, my jednocześnie przechodzimy przez kanał życia i dostępujemy życia prawdziwego, duchowego, odnowionego, rezolutnego, można by powiedzieć, bardziej radykalnego. I odbudowujemy w ten sposób świat w jego pierwotnej czystości, w jego pierwotnej formie. I Chrystus z krzyża obejmuje wszechświat i właśnie tak jak chce cała tradycja Kościoła, poprzez te znaczenie tych różnych belek Chrystus ogarnia wszystko. Co ciekawe, nie zstępuje tylko na ziemię, żeby się wcielić i żyć z człowiekiem na ziemi, stać się częścią stworzenia. On również chce się stać częścią historii. Zstępuje do piekieł, a więc można by powiedzieć, że ogarnia historię człowieka do Adama, do początku. Ta głębia odkupienia pozwala widzieć to zstąpienie do piekieł jako ostatni etap logiki wcielenia, przedłużonego wcielenia, by wydobyć, ogarnąć wszystko to, co stworzone. I y, oznacza to miłość do końca, która jest mocna jak śmierć. Y, ten dramat śmierci, który sięga źródeł grzechu, to konanie Boga i ta realna śmierć, tajemnica Wielkiego Piątku, y, całkowite ogołocenie Boga y, z tego, co ma i kim jest. I jakby w ostatnim takim kulminacyjnym momencie Chrystus jeszcze oddaje swoją matkę, pozbawia się zupełnie wszystkiego, nie ma dosłownie nic, pozbawiony dobrego imienia, opuszczony przez bliskich, udręczony cierpieniem fizycznym, duchowym, oddaje życie, ale oddaje życie Bogu, który jest źródłem życia.
I my możemy też nauczyć się funkcjonować w cywilizacji śmierci pośród różnych form umierania i odbierania nam ochoty do życia, by wiązać się właśnie ze źródłem życia, z, przekraczając tajemnicę śmierci, by osiągnąć życie. O tym sobie powiemy w kolejnej konferencji.